W Warszawie odbyła się czwarta międzynarodowa konferencja L P G Wyjątkowa Energia, poświęcona tematyce gazu płynnego. Konferencja była okazją do bezpośrednich spotkań pomiędzy graczami na krajowym rynku gazu płynnego, a na przykład partnerami biznesowymi z zagranicy. W Warszawie pojawili się goście między innymi z Rosji, Ukrainy, Czech, Anglii czy Niemiec. Konferencja była także okazją do prezentacji rocznego raportu Polskiej Organizacji Gazu Płynnego i oceny rynku autogazu w Polsce. W minionym roku konsumpcja autogazu wzrosła o półtora procenta, stanowiąc obecnie prawie siedemdziesiąt pięć procent ogólnej konsumpcji L P G w Polsce. Autogaz od lat stanowi najważniejszy segment branży L P G.
Rynek gazu płynnego w roku dwa tysiące czternastym w Polsce generalnie pozytywnie, ponieważ dały się odczuć pewne tendencje wzrostowe. Tego nie notowaliśmy ostatnich kilka lat. Jeśli chodzi o segment autogazowy, on pozostaje najbardziej ważnym filarem rynku gazowego w Polsce. Jesteśmy ciągle dużym rynkiem w skali europejskiej i światowej. I myślę, że w tym segmencie należy upatrywać największych szans rozwojowych z punktu widzenia wielkości wolumenów. Jeżeli branża mądrze poprowadzi promowanie dobrych rozwiązań związanych z zastosowaniem gazu w napędach samochodowych, także uzupełnionych o tę nową nogę, na której zamierzamy stanąć, czyli gazodiesel, jestem spokojny o, o wzrost rynku. W innych segmentach ten wzrost będzie bardziej powolny, to nie będą w żadnym przypadku tak wielkie wolumeny, jakie są do osiągnięcia w segmencie autogazowym, więc myślę, że wspólna droga dystrybutorów gazu i firm instalujących, oferujących instalacje gazowe w samochodach jest drogą najwłaściwszą i powinniśmy ją jak najszybciej wspólnie pójść.
Bardzo interesująca była także opinia dyrektora zarządzającego Światowej Organizacji Gazu Płynnego Jamesa Rokala, między innymi o krajowym rynku autogazu ocenianym z dalekiej perspektywy.
As the representing the World Association, we have a very broad overview of markets around the world, um, but not necessarily always a very, very deep view. My understanding of the Polish market is that it's, um, that it's large, it continues to grow, um, but, but it's very much targeted at a, at a, um, let's say, a value proposition which is a cheap fuel, so a lower cost fuel. And it's an interesting comparison when you compare that with some of the other markets in Europe, where autogas is considered to be a premium fuel or a fuel for performance.
And if you can change the perception of consumers in Poland that autogas is not a fuel, uh, a low-cost fuel, but a high-performance fuel, then I think the market has a great potential to grow even further.
Konferencja L P G Wyjątkowa Energia to także okazja do poznania innych rynków oraz ich specyfiki. Od wielu lat Rosja jest dla nas największym źródłem gazu płynnego, dlatego nie dziwi obecność przedstawiciela tamtejszego rynku.
На автогазовом топливе. Примерно это шесть-семь процентов от всех автопарков России. Это небольшая доля, хотя цена эл пи джи по сравнению с девяносто вторым бензином в России где-то пятьдесят семь, ну, соотношение пятьдесят семь процентов. Хороший довольно-таки показатель, но рынок не развивается. Ну, много территорий, где северные регионы, холодно, наверное, н-, ну, не, не хотят, может быть, боятся. Вот. Но на юге России, там Краснодар, Дагестан, там очень активно развивается потребление, и вот за счет них растет ну, потребление.
Mimo ciężkiej sytuacji gospodarczej na Ukrainie, rynek ten rozwija się bardzo prężnie. Działają bowiem te same mechanizmy rynkowe, które w Polsce zbudowały prężny rynek L P G.
Точной статистики, к сожалению, нет, но по разным оценкам от миллиона двухсот до полутора миллионов автомобилей уже используют сжиженный газ. Абсолютно в разных секторах, грузовых и, и пассажирских. О Э М моделей на рынке практически нет. Э, И из-за особенностей, э, из-за особенностей законодательства, особенностей э, какого-то менталитета, возможно, автосалоны иногда сами занимаются уже послепродажным, ус-, послепродажной установкой. Вот. И как, как в принципе, я думаю, было и в Польше сейчас, когда, м, э, серьезный рост рынка потребления, да, э, пользуются спросом услуги, ну, кустарных установщиков, которые в гаражах где-то устанавливают какие-то полулегальными там методами, вот, за более низкую, конечно, цену. То есть вот такой вот, к сожалению, рынок.
Konferencja organizowana przez P O G P na stałe wpisała się w kalendarz branży L P G w całej Europie. Wielkość krajowego rynku i jego siła przekłada się na atrakcyjność warszawskiej konferencji. Kolejne spotkanie za rok.